Witamy serdecznie na konferencji prasowej po dzisiejszym spotkaniu. Pierwszy komentarz poprosimy trenera ekipy przyjezdnej.
Dobry wieczór. Przede wszystkim dziękuję trenerowi za mecz, za to spotkanie. Jeszcze raz pogratuluję awansu, bo jest czego. Fajnie, że takie ośrodki jak Sosnowiec są na szczeblu centralnym i w pierwszej lidze i to naprawdę trzeba klaskać, bo jak się przyjeżdża tutaj, to aż serce rośnie, jak się widzi te boiska, czy główne boisko, w jakim jest stanie kibiców, także gratuluję. Natomiast co do spotkania, ja się bardzo cieszę, bo przez 3 lata w Płocku na inaugurację nie udało mi się wygrać. Dzisiaj ten cel został zrealizowany. To był dla nas trudny mecz. Dobrze się dla nas ułożył i wydawało się, że powiedzmy tam do 75 minuty w miarę udało się go kontrolować. Później niepotrzebnie oddaliśmy inicjatywę i Zagłębie stworzyło kilka sytuacji po zagrożeniu, po zamieszaniu. Natomiast no my również mieliśmy swoje szanse na 2-0. Myślę, że gdyby udało się strzelić bramkę szybciej, to ten mecz byłby rozstrzygnięty. Natomiast zdawaliśmy sobie sprawę, że gramy na ciężkim terenie z Beniaminkiem w pierwszych kolejkach, zresztą w ogóle to są zawsze trudne mecze. Rok temu przegraliśmy z Bytowią na inaugurację też z Beniaminkiem, także zdawaliśmy sobie sprawę ze skali trudności. Gratuluję chłopakom. My potrzebujemy cały czas czasu. Każdy dzień, każda jednostka jest dla nas na wagę złota, tym bardziej cieszę się, że udało się ten mecz wygrać i zainkasować 3 punkty. Trenerowi życzę powodzenia w dalszych meczach.
Trener gospodarzy.
Dziękuję za gratulacje trenerowi. I też zacznę od gratulacji, od podziękowań oczywiście. Dziękuję zawodnikom za wkład w ten mecz. Naprawdę dali siebie dużo. Dziękuję również kibicom za wsparcie. Naprawdę ten doping niósł nas do ostatnich minut. Również w tych ostatnich minutach mogliśmy gdzieś pokusić się o bramkę. No cóż, ta piękna seria bez porażki się skończyła. Skończyła tą serię drużyna Wisły Płock. Trudno, do góry głowa, panowie. Tak mówiliśmy sobie w szatni, do góry głowa, do góry łeb wręcz nawet. Przed nami kolejne mecze, już najbliższy w Katowicach. To tyle chyba, bo powiem szczerze, że gdzieś tam zasługiwaliśmy może na tą bramkę, ale znowu nie udało się strzelić. Dziękuję.
Jeśli są pytania, zapraszam Państwa.
Pytanie do trenera Derbina, Wojtek Todór, Wyborcza. Obserwując to, jaką zmianę dał Dawid Ryndak, a też wiedząc o jego problemach zdrowotnych przed tym meczem, czy jednak teraz nie żałujesz, że nie zaryzykowaliście i od początku nie daliście drużynie jakości właśnie tym piłkarzom?
Dawid nie był wczoraj w treningu, także Miał gorączkę, nie spał dwie noce, także tutaj niestety musieliśmy jednak wziąć to pod uwagę i tutaj bardziej patrzyliśmy na jego zdrowie.
I pytanie o właściwie te sytuacje, które były, tak? Czy cię nie zaskoczyła akurat ta akcja, kiedy Arak, który głową, prawda, mógł otworzyć ten mecz. On takie sytuacje wykorzystuje często, bardzo często. W tej sytuacji czegoś zabrakło.
No cóż, teraz nie wykorzysta, mam nadzieję, że wykorzysta w najbliższym meczu. Podobną sytuację miał Mizgi, podobną sytuację miał Fidziu, tak jest.
Fidziukiewicz.
No szkoda, że nie zamieniliśmy tego na bramki. Czekam na następny mecz i z wiarą podchodzimy do tego, że będziemy skuteczniejsi.